Pozdrawiamy Was serdecznie z zamku w Rabsztynie, który za mną. Zapraszamy na wspólne zwiedzanie.
Zamek Rabsztyn ma za sobą burzliwe dzieje, a jego historia nadal kryje wiele tajemnic. Jedną z nich jest sama nazwa, która wywodzi się z niemieckiego Rabenstein i oznacza kruczą skałę. W średniowieczu tą nazwą określano miejsce kaźni. Zamek Rabsztyn położony jest na szlaku Orlich Gniazd, czyli na szlaku turystycznym o długości prawie stu sześćdziesięciu czterech kilometrów. Szlak oznaczony jest kolorem czerwonym i biegnie od Krakowa do Częstochowy przez województwa małopolskie i śląskie. Rabsztyn jest jednym z jedenastu zamków na szlaku Orlich Gniazd. Zamki te były najczęściej budowane na szczytach wzniesień, pośród trudno dostępnych skał wapiennych. Stąd wzięła się ich nazwa – Orle Gniazda. Orle Gniazda budowano w średniowieczu. Miały strzec granicy Królestwa Polskiego. Zbudowane były prawdopodobnie z polecenia Kazimierza Wielkiego w celu ochrony Krakowa na wypadek najazdu wojsk czeskich Jana Luksemburskiego od strony Górnego Śląska.
Za mną widać najstarszą część zamku w Rabsztynie, zamek górny, który pochodzi z trzynastego wieku. Częściowo, jak widać, jest on zrekonstruowany.
Początki zamku sięgają końca trzynastego wieku, kiedy na szczycie wapiennej skały powstał zamek górny. Nieco później wybudowano kamienną wieżę obronną. Nie wiemy, kto zbudował tę najstarszą część zamku. Tradycja mówi, że był to małopolski ród rycerski Toporczyków z Morawicy. Inne hipotezy wiążą początki zamku z działalnością króla Wacława drugiego Czeskiego lub biskupa krakowskiego Jana Muskaty.
Pod koniec czternastego wieku, po śmierci króla Kazimierza Wielkiego, zamek w Rawsz- zamek w Rabsztynie trafił w ręce potężnego rodu Leliwitów melsztyńskich. Na początku piętnastego wieku wybudowano ceglaną nadbudowę gotyckiej wieży. Wieża kilkunastometrowej wysokości miała cztery kondygnacje. Podobnie jak w innych tego typu obiektach mogły się w niej mieścić więzienia, zbrojownia, spichlerz czy pomieszczenia mieszkalne. Zamkowa wieża, choć uszkodzona, przetrwała zniszczenia zamku podczas potopu szwedzkiego. Zawaliła się dopiero w początkach dwudziestego wieku. Z uwagi na niewielkie rozmiary Zamku Górnego już w czternastym wieku u stóp skały powstał zamek średni z budynkami mieszkalnymi, dziedzińcem i bramą w murze broniącym zamku od strony wschodniej. Mikołaj Wolski, marszałek wielki koronny, został w tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym drugim starostą rabsztyńskim. Za jego czasów rozpoczęła się przebudowa rabsztyńskiego zamku w rezydencję magnacką. Wtedy wyburzono część murów obronnych i ścian zamku dolnego, a na ich miejscu wzniesiono renesansowy pałac, którego mury możemy oglądać do dziś. Ruiny zamku Rabsztyn próbowano ratować już od okresu międzywojennego. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku zamek stał się własnością gminy Olkusz. I to właśnie przy wsparciu finansowym władz Olkusza oraz wsparciu środków zewnętrznych w kolejnych latach przeprowadzono szereg prac finansowych.
Spacerując zamkowymi komnatami, można się natknąć na taki okaz.
To nie jest pokaz. Bartek mnie tutaj uwięził. On ma już, on ma już taką tradycję.
Performance taki.
Jak widzi dyby, to mnie tu zamyka.
Bo jesteś niegrzeczna.
To pomóżcie mi. Ratunku.
O, proszę bardzo. Żebyś się na ślub nie spóźniła.
Dziękuję, Bartek. Uratowałeś mnie. Jesteś moim bohaterem.
Tak.
No i tak wyglądał zamek w czasach swojej świetności.
Na zamku znajdziemy też punkt gastronomiczny, gdzie możemy zjeść lody, napić się kawy lub innego napoju, zjeść coś dobrego. A tu już Bartłomiej po zwiedzaniu był na wycieczce z panią przewodnik.
Mhm.
Czy to było warty czas spędzenia?
Oczywiście.
Dowiedziałeś się czegoś ciekawego?
Tak.
Czyli,
Praktycznie całej historii zamku się dowiedziałem.
czyli polecamy ogólnie rzecz biorąc tutaj zwiedzanie z przewodnikiem.
Bardzo, bardzo miła profes- bardzo miła, profesjonalna pani przewodnik, uśmiechnięta, wesoła. Wszystko można o nią zapytać. Jak nie wie, to obróci w żart, ale wszystko wiedziała, co tutaj się dzieje.
I oprowadziła nas tutaj po tym, po tym zamku, także warto zaglądać na stronę zamku w Rabsztynie, tam są godziny zwiedzania.
Tak, tak.
No też tutaj bardzo wiele się dzieje. Różnych imprez, praktycznie co weekend coś, także polecamy.
Zamek częściowo zrekonstruowano i przystosowano do zwiedzania. Zagospodarowano także dziedziniec zamku oraz wprowadzono szereg udogodnień, także dla turystów z niepełnosprawnością.
I żegnamy zamek Rabsztyn, bo nam bardzo miło gościć.
Tak, a teraz zapraszamy Was do chaty Kocjana. Sami nie wiemy, co nas tam czeka.
Deser, bo on jest na deser po zamku.
Na deser po zamku, dobrze, to idziemy się zasłodzić.
W odległości około trzystu metrów od zamku w Rabsztynie znajduje się chata Kocjana. Możemy ją zwiedzać w cenie biletu zakupionego w zamku w Rabsztynie. W tym drewnianym domu w tysiąc dziewięćset drugim roku urodził się Antoni Kocjan. Sam dom został wybudowany w tysiąc osiemset sześćdziesiątym drugim roku. Antoni Kocjan był jednym z najwybitniejszych przedwojennych konstruktorów szybowców. W latach trzydziestych dwudziestego wieku spośród tysiąca czterystu szybowców zbudowanych w Polsce połowa to konstrukcje Antoniego Kocjana.
Obecnie w chacie Kocjana możemy oglądać stałą ekspozycję poświęconą jego postaci. Dokumenty, fotografie oraz film opowiadający o jego życiu i działalności. Możemy również zobaczyć modele szybowców. W salach obok prezentowana jest wystawa etnograficzna, na którą składają się przedmioty codziennego użytku z początków dwudziestego wieku.